Cześć, tu Kasia z itakto. Mamy już 2025 rok i być może część z Was ma jakieś postanowienia noworoczne. Być może jednym z takich postanowień jest nauka gry na pianinie. I w tym miejscu koniecznie zostań ze mną do końca tego filmiku, bo podrzucę Ci trzy wskazówki, bez których nauka na pianinie nie jest praktycznie możliwa. Pierwsza rzecz, o której musisz pamiętać, zanim w ogóle zaczniesz naukę gry na pianinie, to jest ustalenie sobie celu swojej nauki. O co tu chodzi? Musisz się zastanowić, co tak naprawdę chcesz osiągnąć na tym instrumencie. Czy będzie to nauka akordów i granie różnych piosenek właśnie z takich akordów, czy może nauka improwizowania, albo nauka utworów z muzyki klasycznej, czy z muzyki filmowej. Ustalenie sobie swojej ścieżki jest bardzo, bardzo ważne, bo zawęża Ci tą drogę dojścia do ostatecznego sukcesu. I musisz sobie właśnie uświadomić, czy wolisz podążać właśnie w stronę bardziej taką rozrywkową, czy bardziej klasyczną, czy bardziej bawić się muzyką, czy może ją tworzyć albo jakoś przearanżowywać. Zawsze, zanim zaczniesz grać, musisz sobie odpowiedzieć na parę takich podstawowych pytań. Ja ze swoimi uczniami podczas pierwszych zajęć zazwyczaj właśnie zadaję takie pytanie na sam początek nauki, żeby wiedzieć, jak danego ucznia poprowadzić, którą drogą. Także koniecznie zadaj sobie takie pytanie w 2025 roku. Druga rzecz to jest wybór instrumentu. Uważasz, że aby zacząć grać na pianinie, trzeba mieć naprawdę drogi instrument? Niekoniecznie. Wystarczy rozejrzeć się nawet za używanym sprzętem, który nie musi być z najwyższej półki. Ważne, żebyś czuł się przy tym instrumencie komfortowo, żeby spełniał Twoje jakieś oczekiwania, no i mieścił się w Twoim budżecie. Także ustal sobie, ile jesteś w stanie wydać na instrument i w jaki sposób chcesz z niego korzystać. Czy chcesz, żeby był mobilny, czy raczej wolno stojący, a może bardziej będziesz go traktował jako mebel w salonie. I tu stajesz przed wyborem, czy pianino akustyczne, czy elektryczne. Pianino akustyczne oczywiście ma naturalne brzmienie, znacznie ładniejsze niż generowane sztucznie, natomiast jest trudniejsze, czy w transporcie, czy też w przemieszczaniu między różnymi pomieszczeniami. Także musisz się zastanowić, co wolisz, co bardziej preferujesz, jakie są Twoje możliwości też w Twoim domu, w Twoim mieszkaniu.
Pamiętaj, że zawsze instrument możesz też wypożyczyć. Zorientuj się, czy w Twoim mieście są takie opcje, a może są takie sklepy, które oferują takie możliwości. I sprawdź też oferty różnych sklepów internetowych, bo czasami są specjalne kody rabatowe, które znacznie zmniejszą cenę danego instrumentu. Pamiętaj o jednej ważnej rzeczy. Najlepiej, żeby ten Twój pierwszy instrument nie był keyboardem, czyli instrumentem, który ma całkowicie płaskie klawisze. Zazwyczaj jest to instrument z niepełną klawiaturą. Pamiętaj, że pełna klawiatura to jest 88 klawiszy i to brzmienie jest znacznie, znacznie bardziej płytkie. Tak więc unikaj na sam początek nauki keyboardów, raczej celuj w pianina cyfrowe lub akustyczne. I trzecia rzecz, ostatnia, to jest wygospodarowanie czasu na ćwiczenie. Pamiętaj, że na początek nauki wystarczy naprawdę 15 albo 10 minut dziennie, najlepiej codziennie, żeby osiągnąć już na samym początku jakieś efekty. Oczywiście musisz sprawdzić swój grafik, czy masz w ogóle troszkę czasu wieczorem czy z rana na takie ćwiczenie i pamiętaj, że to ma być czas całkowicie Twój, bez żadnych rozpraszaczy, bez żadnych czarnych myśli w głowie. To jest czas na relaks i jednocześnie czas na kreatywność i zabawę przy instrumencie. Więc wygospodaruj te właśnie kilkanaście minut dziennie na ćwiczenie przy instrumencie. Pamiętaj, żeby być wtedy wypoczętym, najedzonym i zrelaksowanym, gotowym do działania. Te trzy wskazówki, które Ci przedstawiłam, to jest taka podstawa podstaw, baza, bez której nie polecam Ci rozpoczynać swojej przygody z tym instrumentem. Także jeżeli chcesz więcej takich wskazówek, koniecznie obserwuj nasze media społecznościowe, zasubskrybuj nasz kanał i do zobaczenia w kolejnym materiale.